Flano, dzisiaj to ja, Kubas, bo zrobiłem tak, że wbija wczoraj setka, no to rob- trzeba coś w końcu zrobić z kanałem, jakiegoś Q and A, więc zapowiadam wam Q and A na jutro, czyli na wtorek. Wybie- możecie pisać dwa pytania, jakiekolwiek, ja na nie odpowiem, jeśli będzie trzecie, no to po prostu nie reaguję, walę tą odpowiedź i po prostu nic. I godzinę przed nagrywaniem Q and A usunę te najgłupsze, no nie odpowiadam na najgłupsze. Ale naprawdę dziękuję za sto subów. Moja twarz, wiem, że taka sobie. Zasubskrybujcie kanał, jeśli tego nie robicie. Niedługo wam urządzę jakiś konkurs na sto dziesięć subów. No bo na stówę no tak nie chce mi się. Na sto dziesięć zrobię wam jakiś specjal, już chyba wiecie jaki, na grupie, na grupach to jest napisane P S C. O kurde. dwadzieścia P S C. Ja wam zrobię giveawaya na sto dziesięć subów, ponieważ mi się nie chce na sto, przepraszam, ale trzeba tak jakoś wbijać jakby, że nie sto, ale o sto dziesięć, więc ja byłem Kubas, cześć. A i subskrybujcie i łapkujcie wszystkie filmy. Elo. To ma być takie elo, stylowa, elo.